Pogrzeb doktora Tomasza Soleckiego siódmego maja. Apel kierownictwa Szpitala Uniwersyteckiego. W środę siódmego maja odbędą się uroczystości pogrzebowe doktora Tomasza Soleckiego, zamordowanego dwudziestego dziewiątego kwietnia. Osoby kierujące Szpitalem Uniwersyteckim w Krakowie, U J Centymetrów, medyczną częścią uczelni oraz całym Uniwersytetem Jagiellońskim, a także Okręgową Radą Lekarską w Krakowie ogłosiły wtorek szóstego maja jako dzień żałoby w instytucjach i wystosowali specjalny apel. Uroczystości pogrzebowe rozpoczną się w środę siódmego maja o godzinie trzynastej czterdzieści w kaplicy na Cmentarzu Batowickim przy ulicy Powstańców czterdzieści osiem w Krakowie. Po ich zakończeniu ciało zmarłego odprowadzone zostanie na miejsce wiecznego spoczynku. Cały kraj poruszyła dramatyczna wiadomość z dwudziestego dziewiątego kwietnia. Doktor Tomasz Solecki został zaatakowany podczas wykonywania pracy w krakowskim Szpitalu Uniwersyteckim. Niestety pomimo starań jego kolegów, nie udało się uratować życia lekarza. We wtorek, w gabinecie lekarskim Szpitala Uniwersyteckiego doszło do brutalnego ataku nożownika. Ofiarą padł czterdziestosiedmioletni lekarz, który zmarł na stole operacyjnym, pomimo desperackich prób ratunku. Szokujące fakty ujawnił minister sprawiedliwości, Adam Bodnar, informując, że zatrzymany w sprawie zabójstwa to trzydziestopięcioletni funkcjonariusz służby więziennej, zatrudniony w areszcie śledczym w Katowicach. Informacja ta wywołała falę oburzenia i niedowierzania.